Siemaneczko mordeczki, dzisiaj sobie gramy w Skywarsy. Dobra, szybko, szybko. Yy, set, aha, tutaj. Bloki mi się skończyły. No tak i tak. O, o dobra. Ale idziemy. <gasps> Cały set w skrzyni. W skrzyni. Szybko, dobra, jestem full diaksowy. <laughs> O, speed. Zapraszam. Dobra, trafiamy, trafiamy. A ten spadł. O, zabity. Double kill. Teraz tutaj jest jeden. <laughs> Ale ze mnie wojan. Jestem wojanem. Tam kolejny się kampi. O. <laughs> Trafiłem. Się... O, siema, Eniu. Dobra, wędkę po prostu. Dobra, Naura. <laughs> On ginie. Dobra. O, wygrałem. No to szybka runda. Raszowanie środka chyba zawsze jest fajne. Nie, nie lubię tej mapy. Brzydka. Dobra. Zestaw?
Nic nie mogę. Dobra. Difficult jest głupi. Dobra, szybko. Jedna osoba. Ogólnie teraz jest czas szkoły, no to no i teraz mniej odcinków będzie. Nie będę w niedzielę i środę, tylko w samą niedzielę wrzucał filmy. No bo jest mało, bardzo mało czasu teraz. Jest szkoła. I też jest ciężko nagrywać. No więc odcinki będą mm, tylko ten. O kurczę, nie wiem co już mam robić już przez to. Speed. Dobra, szybko byle co idę. Jestem już tak spóźniony, już się buduje ten chłop. Jeden. Taki. Na szczęście butterflyem klikam szesnaście T P S-ów. A w ogóle bym mógł za, na Lunarze zagrać. Bo Lunar fajny. Cały czas nie gram na, na wersję jeden osiemnaście, ale fajny, bo mam wszystko się zbindowane i w ogóle fajnie się gra tutaj. Uuu, poison. Poison, poison, jest kozacki. Jest chyba jeszcze jeden gość, dobra. <laughs> Rzuciłem potkę Speeda. A, i poisona walnę. No, dlaczego ja dostałem tym poisonem? Ale agresor. No co jest? Jak zginę od własnego poisona? Dobra, ginę, super. O jeny, o jeny. Przeżyłem. Miałem perłę. Ogólnie. Ogólnie, ogólnie. Nie mam H P za dużo. Dobra. Uff, odpuścił mi. O, mam te potki. Raz. Jest. Ładny miecz. <gasps> Co ty tu robisz, chłopie? Nie spadaj. No. A nie. Jo. Dobra. Ale super. Uff. Dobra, może runda litera.
Ja nie umiem jittera. dziewięć C P S to za mało dla mnie. Normal kliki mi się lepiej bił. Ale ja wolę butterfly, dobra. Mm. Cyk, cyk, cyk. Zawalamy wszystko ze skrzynek. Szybko. Mm. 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 Gada, że ten chłop do mnie idzie. Chłop na makro leci. Słyszałem, jak on się budował. Dobra. Jeden chłop wyeliminowany. O! Poisonek. Dobra, o, idealnie spodnie mi brakowało. Okej. Okej, jestem na środku. Spodnie to akurat już mam. Gdzieś jest, o tutaj jest chłop. No nie gadaj! Dobra, został poisonem. Ale mnie zaskoczył. Dobra. O, spięci mi ten zestaw się zaraz zdenerwuje. Chociaż to. Bo to. Ale jaki? Żeby nie mieć tego defaultowego. Dobra. Tak. Teraz na dół. Lubię tych niektórych mapek, ich w ogóle nie ogarnę. Tutaj te same skrzynki są rozmieszczone w ogóle. No. Tak, tak. Ym. Czekaj, co ja odwaliłem? Co ja zrobiłem? Ja wody nie mam, dobra. Czyli tak. To pod trójkę. Tutaj. No i to. Ja nie wiem, co ja już robię. Dobra, szybko. Uciekać stąd. Ja miałem pe... No nie wiem. Ja nie wiem. To był taki łatwy klacz. Ja nie wiem, jak ja tego nie sklaczowałem. To nie jest kolejna jakaś głupia mapa. Co to są w ogóle skrzynki?
Hmm. Super. A tutaj do góry, no i tam. A to trzeba się brydżować. Druga skrzynka. Pewnie trzecia. Gdzieś. O! Trzy, dwa, jeden. A może pójdziemy na Mineplayer? Jest takie gówno typowe. Typowy syf w Minecraft. A gdzie trzecia? Aha. Mhm.
Limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been finding ways to get away, to see you again, see you again.
Nie no.